Co uznać za dobrze wykonaną robotę od strony technicznej, będąc programistą? Lub inaczej, jak zadowolić klienta, będąc programistą? Jest to bardzo obszerny i bardzo skomplikowany temat, natomiast ja dzisiaj chciałbym go omówić w pigułce. Jeśli wydaje Wam się to interesujące, zapraszam do dalszej części filmu. Oczywiście techniczna jakość jest bardzo, ale to bardzo obszernym tematem i bardzo często zależy też od projektu. Natomiast ja dzisiaj opowiem o pięciu najważniejszych i najpopularniejszych w mojej ocenie elementach, jeżeli chodzi o jakość techniczną pracy programisty. Więc co dokładnie składa się na jakościową pracę programisty? Zacznijmy od punktu pierwszego. Przygotowanie kodu zgodnego ze standardami projektu. Jest to jeden z podstawowych aspektów w pracy każdego programisty. Jeżeli pracujemy w projekcie i są w nim wyznaczone standardy, a sam uważam, że powinny być w każdym projekcie, to każdy programista, wykonując swoje rozwiązanie, powinien zrobić wszystko, aby te standardy uwzględnić właśnie w tym swoim rozwiązaniu, które wykonał. Jest to niezwykle ważne, ponieważ później dużo łatwiej jest komuś wejść z powrotem w kod, który został stworzony jakiś czas temu i po prostu się w nim odnaleźć. Dodać jakieś kolejne rozwiązanie lub rozszerzyć to, co zostało tam napisane. Jeśli w projekcie natomiast mamy mnóstwo konwencji i mnóstwo sposobów pisania kodu, odnalezienie się w tym kodzie jest bardzo trudne. No i często rozwiązania są napisane po prostu w taki sposób, że nie da się połapać, co z czym w tym kodzie się je. Punkt numer dwa. Pozostawienie kodu w lepszym stanie niż się go zastało. Ten punkt tyczy się często dużo starszych projektów, które przez to, że trwały długo lub jeszcze nawet trwają, dorobiły się sporo długu technologicznego. W tym wypadku długu technologicznego w postaci źle napisanego kodu. Jeżeli już dostajemy się w miejsce, które nie jest napisane najlepiej i musimy coś tam zrobić, fajnie by było przyczynić się, dołożyć swoją cegiełkę do tego, żeby to miejsce stało się lepszym miejscem dla kolejnego programisty lub dla nas, jeżeli znowu tam trafimy. Więc w całej tej zasadzie chodzi po prostu o to, żeby poprawić to, co zastaliśmy, na tyle, na ile się da. Oczywiście nie zawsze musimy przepisywać cały kod od nowa. Czasami wystarczy po prostu wydzielić jakieś dodatkowe funkcje lub zadeklarować jakieś stałe, żeby łatwiej było odczytywać pewne liczby, które się tam pojawiają. Często to wystarczy. A takie drobne zmiany powodują, że projekt z dnia na dzień staje się lepszy. Punkt trzeci.
Implementacja zgodna ze specyfikacją lub designem. Na samym początku muszę powiedzieć o tym, że implementacja zgodna z designem jest tutaj ukłonem w stronę deweloperów aplikacji mobilnych i frontendowych, ponieważ bardzo często spotykałem się i sam popełniałem wiele błędów, jeżeli chodzi o odwzorowywanie designu w końcowym produkcie. Po prostu jeżeli dostajemy design, robimy wszystko, żeby był on zaimplementowany jak najlepiej, żeby to, co przygotował nam grafik, zostało zaimplementowane perfekcyjnie. A druga część, związana ze specyfikacją, powinna tłumaczyć się sama. Jeżeli dostajemy opis tego, co mamy zrobić, w nim wyszczególnione pewne kroki, które mają znaleźć się w naszym kodzie i funkcja ma działać w jakiś sposób, to naszym zadaniem jako programisty jest dostarczyć kod, który właśnie te rzeczy będzie realizował, chyba że są one głupie. Wtedy warto by po prostu zapytać osoby decyzyjnej, czy na pewno powinniśmy robić to w ten, w ten sposób. Jednak specyfikacja powinna być dla nas dokumentacją, której się trzymamy i implementujemy zgodnie z nią lub design. Punkt numer cztery. Testy. Testy jednostkowe, testy end-to-end, testy integracyjne i wszelkie inne rodzaje testów, które można i będą potrzebne w danym projekcie. Testy są jedną z najważniejszych rzeczy i często oczywiście są dupochronem dla programisty, ale powodują, że jeżeli rozwijamy jakiś produkt, pracujemy nad nim długo, to mamy pewność, że po zmianie czegoś w naszym kodzie nie spowodowaliśmy jakichś większych problemów w innym miejscu, których w ogóle nie wzięliśmy pod uwagę, bo zapomnieliśmy, że pewnej reużywalnej funkcji, pewnego reużywalnego komponentu użyliśmy też gdzieś indziej. Testy są niezwykle ważne i bez nich bardzo ciężko jest rozwijać jakościowe oprogramowanie. I punkt piąty. Dbanie o to, żeby kod, który tworzymy, był czytelny. I wielu z Was tu pewnie zapyta, dlaczego to jest na samym końcu? Przecież to jest taka podstawa. A no właśnie dlatego. Właśnie dlatego, że każdy o tym wie, ale też nie każdy pamięta. I stąd postanowiłem, aby ten punkt był ostatnim, zamykającym cały ten odcinek, ze względu właśnie na to, że bardzo często się o nim zapomina. Musimy dbać o to, żeby zmienne były nazwane bardzo jasno i klarownie, żeby same opisywały to, co znaczą, żeby funkcje wykonywały najlepiej jedno zadanie, czyli były odpowiedzialne tylko za jedną rzecz, którą robią, ale przy okazji jasno mówiły, co będą robić. Wszystkie nasze starania, jeżeli chodzi o to, żeby kod był czytelny, odpłacą nam się w przyszłości. Będzie nam dużo łatwiej wrócić do pewnego kodu, rozwijać go dalej i powodować, że klient będzie zadowolony. Pamiętajcie o tym, żeby pisać czytelny kod, bo to jest naprawdę wartościowa sprawa w każdym projekcie. Zastanawiajcie się czasami dwa razy, czy funkcja została nazwana dobrze.
Czy zmienna została nazwana dobrze? To może naprawdę ułatwić pracę w przyszłości. I to jest właśnie pięć podstawowych zasad, które ja staram się wprowadzać w każdym projekcie, w którym pracuję. Dla mnie są one podstawą. Oczywiście, tak jak wspomniałem na samym początku, tych zasad może być znacznie, znacznie więcej. I oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście podzielili się swoimi pięcioma zasadami, jeżeli chodzi o jakość kodu, jakość dostarczanego technicznego rozwiązania, tak żebym mógł się czegoś od Was nauczyć. Na co Wy stawiacie? Czego Wasi klienci od Was oczekiwali. To będzie super nauka. A tymczasem to już wszystko na dzisiaj. Po raz kolejny dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście ze mną i oglądacie moje filmy. Dziękuję za to, że udzielacie się w komentarzach i zostawiacie łapeczki. I oczywiście zachęcam do tego, żeby znowu lajkować film, subskrybować, jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz i nie zapominamy o dzwoneczku, tak żeby dostawać notyfikacje na temat nowych materiałów. I siemaneczko!